Tu moja kawa, zimowana w warunkach domowych, ponieważ nie nadaje się do zimowania w szopie, tak jak reszta część egzotyków, ponieważ można by uznać, że to jest taki egzotyk już typowy. Nie lubi dużych spadków temperatur. Temperatury powyżej 15 stopni to powinny być, dlatego tylko w warunkach domowych. W warunkach, jakich by był, przecież przechowywany razem z resztą, straciłby większość liści. To tutaj też traci, ale w dużo wolniejszym tempie. I nawet ładnie wygląda. Kwit w tym roku. Sprawdę miał tylko parę kwiatków, ale z parę kwiatków i dwa owoce są. Zobaczymy, czy dojrzeją. Jeszcze mam tutaj jedną roślinę ciekawą. Grubosz. O, ten ma około 20 lat, chociaż nie wygląda, ale miał za sobą pewne trudne okresy, ale się ładnie odbił i w tym roku po raz pierwszy zakwitł. Po prawie 20 latach, <laughs> więc jest co podziwiać. Ładne kwiatki, niepozorne, ale mają swój urok. Czy się tutaj zbliży? Coś nie łapie? O, jest. I jakaś i mała niespodzianka. W doniczce zasiały się małe cyprysiki Lawsona, odmiana Ivon, ponieważ był trzymany całe lato na dworze i akurat pod tym drzewem. No, rósł pod tym drzewem. Tu jeszcze parę egzotyków zostało. Ostatnie, ale to już chyba będą ich ostatnie dni. Palmy i takie najbardziej odporne. A to ten cyprysik, jeśli ktoś nie kojarzy dobrze. Ładnie wygląda. Egzemplarze wyhodowane z nasion mogą się różnić od drzewa dorosłego, ale z ciekawości można wyhodować. No, mam kawałek działki, więc może kiedyś się wsadzi je i może będą odporniejsze. No zobaczymy. Małe karłatki także jeszcze na dworze. Ostatni przymrozek im zupełnie nie zaszkodził i raczej nie zaszkodzi. Jeszcze może z tydzień i trzeba będzie chyba je schować, bo już zapowiadają już spadki takie dość znaczne. No zobaczymy. Na koniec sytuacja z wolemiami. No na razie nic ani widu, ani słuchu, ale to jeszcze nie ich czas. Minimalny okres Po którym powinien zacząć się kość około 20 dni, ale w warunkach amatorskich no to raczej pewnie nawet dłużej, więc można się spodziewać może gdzieś w połowie grudnia pierwszych siewek, ale póki co ładnie sobie czekają. Temperatura wewnątrz 23-24 stopnie i obok nowe wschody araukarii chilijskiej. Jedna taka większa, a druga dla ciekawostki, z jednego nasiona pojawiły się dwie. Prawdopodobnie nasiono dwuzarodkowe. Rzadko się zdarza, ale widocznie tu się zdarzyło. Ciekawe, jak sobie poradzą. Póki co pozdrawiam.